A może i uwierzyć, że cuda się zdarzają.
Myślisz, że znowu jeden do jeden? Może dodam trochę acetonu, co? Czy będzie za mocno?
Tak, może być. To teraz trzy minuty.
Próbka była robiona na rękawicy, to teraz spróbujemy na tym wieńcu laurowym, do którego schyla się lutnista.
Większość widzów, miłośników sztuki Matejkę kojarzy. Na pytanie, jaki jest największy, najważniejszy obraz Matejki, każdy wymieni bitwę pod Grunwaldem. Tymczasem w muzeum w Rogalinie wisi bardzo interesujący, znakomity obraz Jana Matejki, Dziewica Orleańska, Joanna d'Arc, który jest największym obrazem Jana Matejki, który, który ten mistrz namalował. To jest ogromny obraz, który ma prawie pięćdziesiąt metrów kwadratowych, czyli powierzchnię takiego średniej wielkości mieszkania.
Dziewica Orleańska jest to w istocie największym dziełem mistrza, późnym dziełem, które według Matejki stanowiło ukoronowanie w gruncie rzeczy jego twórczości. Kupił go Edward Aleksander Raczyński, twórca Galerii Rogalińskiej, w której w tej chwili się znajdujemy. Wprowadzenie tutaj do tej galerii obrazu Jana Matejki nadało jej bardzo wysoką rangę. Także obraz ten spowodował, że ta galeria nabrała właśnie takiego charakteru, można powiedzieć charakter Galerii Narodowej. Edward Aleksander Raczyński niejako wprowadzał gości przez tę salę z malarstwem europejskim, po to, żebyśmy w ostatniej sali, tej największej, która jest kulminacją galerii, mogli właśnie zobaczyć dzieło Matejki otoczone innymi pracami artystów polskich i w ten sposób jakby porównać od razu, jakie były podobieństwa, a jakie różnice pomiędzy malarstwem polskim i europejskim tego czasu.
Wtedy, kiedy zdecydowano się na konserwację obrazu Jana Matejki Dziewica Orleańska w Rogalinie, przyszedł nam do głowy pomysł, żeby zrobić reportaż z konserwacji tego obrazu, jednocześnie opowiadając o historii tego obrazu, jego ikonografii. Konserwacja tak ogromnego płótna jest ogromnym wyzwaniem, począwszy od naciągania na nowe krosna, konstrukcji tych krosien, poprzez konserwację płótna, no i samej powierzchni obrazu. Także to były takie pierwsze, pierwsze jak gdyby impulsy, które nas skłoniły do tego, żeby zabiegać o to, żeby ten film został zrealizowany.
Widzimy na przykład jasną zaprawę, ciemną linię rysunku i zieloną warstwę malarską. W tej chwili obserwuję próbkę pod mikroskopem w świetle odbitym. No i widzę już wstępnie, jakie występują w niej, w niej warstwy. Cały obraz jest uważany za obraz olejny, ale okazało się, że ta próbka z zieleni jest wrażliwa na wodę. Także spoiwo nie jest olejne, tylko temperowe.
Konserwacja obrazu jest chyba najświetniejszym miejscem i momentem, w którym można podejść do obrazu w sposób taki całościowy. Nie tylko to, co jest przedstawione na obrazie, ale cała warstwa malarska i te wszystko, cała technika, którą, którą stosował Matejko, by taki obraz powstał. No, okazuje się, Matejko był bardzo nowoczesnym malarzem na swe czasy, stosował bardzo nowoczesne farby. To wszystko dopiero tak naprawdę wyszło podczas badań konserwatorów. No, konserwacja z idei miała być miejscem, miała być otwarta, czyli tak naprawdę e, publiczność, która przychodziła do galerii w Rogalinie, mogła sobie oglądać konserwatorów przy pracy, e, dlatego tak naprawdę im najmniej żeśmy przeszkadzali. To fajnie wygląda w opowieści ludzi, którzy, którzy stali i mieli do czynienia z potężnym płótnem, nad którym pracowali w bardzo, w bardzo delikatnej, w bardzo e, drobiazgowej formie. Tak naprawdę była to pierwsza całościowa konserwacja, bardzo precyzyjna. No, sama praca konserwatorów, no to są godziny ich spędzone z kompresami, e, z rozmaitymi chemikaliami. Wyglądało to troszkę jak, jak taki praca alchemika, który tam miesza rozmaite odczynniki, rozmaite chemikalia, przykłada kompresję, okazuje się, że wyciąga wszystko poza farbą. Czyli wszystkie brudy, wszystkie podmalowania, wszystkie elementy, które były dodatkowe, a farba zostaje taka, jaką położył Matejko. No.
Staraliśmy się wydobyć ten kolor, który naprawdę on położył. Robiąc próby, mieliśmy bardzo poważny problem, ponieważ w latach osiemdziesiątych został on pokryty woskiem. Ten wosk w wielu miejscach został za mocno wgrzany, wszedł w reakcję z farbą, spłaszczył ją.
Film powstał bez udziału telewizji. Jest to produkcja niezależna, zewnętrzna, w związku z tym no, czas potrzebny był na znalezienie środków finansowych na jego realizację, które, nie ukrywam, no, były dosyć y, potrzebne i znaczne ze względu na to, że środki techniczne, które konieczne było po to, aby sfilmować tak duży obraz, y, były specjalne. Na szczęście udało nam się przekonać do tego projektu zarówno Urząd Marszałkowski, który w części sfinansował ten projekt, jak i y, powiat poznański, który również dołożył y, kolejną część budżetu i dzięki ich właśnie współpracy przede wszystkim powstał ten film. W tej chwili, kiedy film jest już gotowy, jego emisja jest zaplanowana w T V P Kultura w najbliższym czasie. Była już emisja na T V P H D, ponieważ film powstał właśnie w tej najnowszej technologii, dzięki temu mógł być emitowany na tej antenie.
Będzie również jego emisja w telewizji Poznań. Poza tym muzeum jest zainteresowane, aby kolportować ten film w postaci płyt D V D u siebie w oddziałach muzealnych, a z kolei duża część tych płyt trafiła również do szkół jako taki materiał edukacyjny, promocyjny. Zresztą taka między innymi była rola tego filmu i idei jego powstawania, aby pochwalić się tym, co w Wielkopolsce mamy, a o czym nie zawsze sami pamiętamy, a warto, żeby poznali to także i inni.
Trwało to bardzo długo, ponad dwa tygodnie. Zrobiliśmy około siedemdziesięciu prób, aby wybrać mieszankę, która była optymalna. Niestety jej wadą było to, że nakładając ją na bibułę i przykładając do miejsca, w które aktualnie czyściliśmy, czas tego czyszczenia był różny, również w zależności od grubości tych werniksów. I były miejsca, które puszczały już po pięciu minutach, ale były takie, do których musieliśmy te bibuły trzymać zablokowane celofanem, estrafolem przez dwadzieścia minut.